To kłamstwo, że ktoś strzelał do górników. Nikt nie był ranny. Nikt do górników nie strzelał. Nikt do górników nie strzelał. Nikt nie był ranny. Nikt do górników nie strzelał.
Kurwa, do ludzi z dziećmi strzelacie, barany!
Nikt do górników nie strzelał. Nikt nie był ranny.
Spokojnie, spokojnie.
Nikt do górników nie strzelał.
Ty kurwa, ty chuju, ty!
Nikt nie był ranny.
Nie strzelajcie do ludzi! Nie strzelajcie do ludzi!
Powiesz, na jakiej wysokości celuje? Na wysokości głowy do głowy, kurwa. Czemu celujesz na prosto na wysokości głowy, kurwa? W co celujesz? W co celujesz? W co celujesz?
To kłamstwo, że ktoś strzelał do górników. Nikt nie był ranny. Nikt do górników nie strzelał. To słynne kłamstwo o tym, że rząd Ewy Kopacz strzelał do górników.